Dzień dobry, dzień dobry, słoneczka moje. Witam w piątek, 5 września 2025 na przesłaniu anielskim. Wybieramy sobie grupę, biały kamień jedynka, żółty kamień dwójka. Kochani moi, na dziś energia dnia słoneczko, Sowillo, przepiękna energia mocy, siły, sukcesów, działania takiego rozważnego. Więc zapraszam na runę dnia. A tu, jeżeli wybrałeś grupę numer 1, to przekaz dla Ciebie. Przychodzi uwolnienie. Zgodnie z prawami ducha możesz osiągnąć wszystko, czego pragnie Twoje serce. Jednak jeśli Twoje szczęście, poczucie bezpieczeństwa czy mocy zależą od kogoś lub czegoś innego, jesteś od tej osoby lub rzeczy uzależniony. Ta więź niczym łańcuch przykuwa Cię do niższych wibracji, trzymając na uwięzi. Poproś anioły, by pomogły Ci przeciąć więzy zbyt mocno łączące Cię z ludźmi, rzeczami lub emocjami. Uwalniając się od wszelkich więzi, uwalniasz się zarazem od wszelkich uczuciowych manipulacji. Dzięki temu odzyskasz swoją siłę i staniesz się autentyczny. Uwolnij swoją duszę wraz z duszami innych. Zrób to teraz. I afirmacja: uwalniam wszystkich i wszystko. Moja dusza jest wolna. Twoje dzieci są strzeżone przez anioły. Jeżeli się martwisz, to tutaj wskazówka dla ciebie i modlitwa. Drodzy anielscy strażnicy moich dzieci, dziękuję Wam za to, że macie je w opiece i zapewniacie im szczęście i bezpieczeństwo. Proszę, kierujcie mną, abym był dobrym rodzicem i wzorem do naśladowania zarówno dla dzieci moich, jak i innych ludzi. Świętowanie, a więc tutaj będzie jakieś świętowanie, kochani, i to w okolicy pełni, a więc tutaj w okolicy niedzieli być może, no już może być ta energia, kochani, tutaj możemy ją odczuwać i jakieś świętowanie będzie, coś się uda osiągnąć, zrealizować, zakończyć, uzyskać, uznać. Ametryn. Równoważenie męskich i żeńskich energii. Pozwól swojej kobiecej stronie, by cię kreatywnie zainspirowała, a męskiej, by zapewniła ci pewność siebie. A więc tutaj trzeba zwrócić uwagę, czy jest porówno, kochani, czy jest równowaga. Krystal. Ufaj i miej nadzieję. Na horyzoncie pojawiło się coś nowego i pozytywnego, chociaż ty może jeszcze tego nie dostrzegasz, ale wypatruj znaków, to dostrzeżesz. Szanuj to, co dla ciebie najważniejsze. Postanowienia. Jeśli nie istnieje bezwzględne tak, nie ma również nie. Czyń cuda w swoim życiu. Działaj, ruszaj.
Kochani, taki przekaz dla białego kamienia, a teraz osoby, które wybrały żółty kamień, przesłanie na dziś, na piątek. Współpraca. Anielska mądrość przypomina Ci, byś używał swoich zdolności i talentów dla wspólnego dobra. Pozbądź się walki o władzę, konfliktów i współzawodnictwa, które są rezultatem egoistycznego pragnienia wygranej. Współpraca w celu osiągnięcia najwyższego dobra krzewi harmonię, poczucie wspólnoty, wykonując z ludzi najlepsze, wydobywając z ludzi najlepsze cechy. Postaw sobie za cel, by każdy odczuwał satysfakcję z wykonanej pracy. Dzięki temu staniesz się krzywicielem dobrej woli i harmonii. Zbliżaj do siebie ludzi, szukając sposobów wspierania się nawzajem. Dzielenie się z innymi na pewno przyniesie Ci korzyści, gdyż anioły będą błogosławić Twoje wysiłki. Już czas wyjść z niezdrowej sytuacji. Dokładnie tak. I tutaj nie wchodzić w te konflikty, starać się być daleko od tego, tak, współzawodniczyć, czy takie egoistyczne pragnienia pozostawić za sobą, popracować nad tym, postarać się właśnie to zrozumieć. I modlitwa do Archanioła Michała, na których częściach mojego życia powinienem się skupić teraz najbardziej? Warto zapytać Archanioła Michała, on Ci podpowie. Dziękuję Ci za to, że pomagasz mi słyszeć Twoje odpowiedzi, dajesz odwagę do rozpoczęcia uzdrawiających zmian w moim życiu. No, błogosławieństwa, a więc dla kogoś tutaj może przyjść ciąża, może przyjść obfitość, może jakieś inne błogosławieństwo w postaci uzdrowienia, informacji pozytywnej, apatyt, postęp zamiast perfekcji. Nie porównuj się do innych, ani nie osądzaj siebie. Zamiast tego skup się na tym, jak daleko zaszedłeś i na wszystkim, czego się nauczyłeś. A więc porównaj się do siebie samego sprzed roku, pół roku, 2 lat. Isabela. Tak, to właściwy czas, by podjąć nowe wyzwania. Twoje nadzieje spełnią się. Dokładnie tak i to z wykrzyknikiem. I wyrażaj swoją wdzięczność. Okazywanie wdzięczności innym może być źródłem radości. I uwierz w siebie. Energie tutaj podpowiadają dla Ciebie. Wszystkiego co najlepsze. Niech to będzie piękny dzień. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. MiMeRuna.